Każdego roku Volvo Trucks organizuje targi for Poland, czyli największą jednomarkową wystawę ciężarówek w Polsce. Miejscem wydarzenia jest autodrom Jastrząb, położony dwadzieścia kilometrów od Radomia. Co można było zobaczyć tam w tym roku? Prawdę sporo.
Jesteśmy dzisiaj na szóstej edycji targów for Poland organizowanych przez Volvo Trucks. Jest to formuła, która już nam od kilku lat się sprawdza, podczas której oprócz samochodów ciężarowych Volvo prezentujemy wszystko to, co z branżą transportową jest związane. Targi for Poland w tym roku tworzy blisko siedemdziesięciu wystawców. Trudno byłoby wszystkich wymienić.
To prawda, firmy zabudowujące, dostawcy opon i olejów, ubezpieczyciele, firmy finansujące i wiele innych. Ale najważniejsze były ciężarówki Volvo.
Się na tym, co mamy najnowsze i to, na co obecnie stawiamy, a mianowicie samochody elektryczne. Dlatego dzisiaj na targach prezentujemy modele F H i F M w wersjach ciągników elektrycznych o zasięgu trzystu kilometrów oraz wyposażonych w trzy silniki elektryczne. Oprócz tego prezentujemy naszą najmniejszą gamę elektryczną, czyli modele F E i F L. Nie zapominamy o samochodach konwencjonalnych.
Faktycznie Volvo prowadzi niezwykle prężną i skuteczną promocję ciężarówek elektrycznych, która przynosi wyniki. Coraz więcej e-ciężarówek tego szwedzkiego producenta pojawia się na polskich drogach. Ale Volvo można spotkać także na polskich szynach. Przykładem był chyba najbardziej zaawansowany technologicznie pojazd pokazany na targach.
Jest to pojazd Volvo F M X w wersji Tridem osiem na cztery, który jest specjalistycznie jakby przerobiony pod pracę na kolei. Oczywiście auto nadal może poruszać się po drogach. Dzięki temu pojazdowi firmy, które naprawiają, serwisują trakcję kolejową, mają dużo większe możliwości mobilności.
Volvo Star, bo chyba tak można nazwać ten pojazd, zdecydowanie góruje nad typowym zespołem kolejowym do naprawy trakcji elektrycznej. Czekaliście kiedyś w pociągu gdzieś na środku pola na przyjazd ekipy naprawiającej sieć elektryczną? Aby specjalistyczny skład torowy dotarł w takie miejsce, musi minąć sporo czasu, a Volvo może dojechać po zwykłych drogach na skróty. Aby nawet zimą kierowcy ciężarówek Volvo poruszali się bezpiecznie, na targach for Poland urządzono tor poślizgowy. Nic nie zastąpi instynktownych odruchów wyrobionych w ten sposób w bezpiecznych warunkach. Zimą jest już za późno na takie szkolenia. A jak wiadomo, Volvo jako marka na całym świecie kojarzy się przede wszystkim z bezpieczeństwem. Trzeba przyznać, że Szwedzi pracowali na taką opinię przez dziesięciolecia. Dzisiaj odcinają od tego kupony. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, czternastego szesnastego lipca.